Myślę, że w tym tygodniu wyjaśni się, co z nami będzie. Ciepłownie będą miały dużo mniejsze zapotrzebowanie. Tak naprawdę tutaj, żeby ogarnąć to, co jest do ogarnięcia, to najlepiej by było, jakby dziennie się pracowało po 15 godzin. Muszę wyciągnąć obuwie sportowe, te trocinki. Zepsułem już sobie Mercedesa. Chodząc tu po drabince jest dosyć wąsko. No taka tu widzę nie za piękna, nie za piękna jest tutaj ta zrębka. Takie chyba trochę sprzątanie świata sobie urządzili na tym tartaku. Woda na kawę zaczęła bulgotać i zawołali. To zawsze działa. Cześć, witajcie w poniedziałek, rozpoczynamy nowy tydzień. Nie nagrywałem nic z rana, bo rano jeszcze byłem trochę rozespany. Potem od Olkusza do Krakowa ta jazda po tej krajówce to jest takie szarpana jazda, bo tam wszyscy włączają się do ruchu, wiadomo. Przed szczytem komunikacyjnym każdy jedzie do Krakowa. Teraz już minąłem Kraków, jadę sobie w kierunku Tarnowa. Udało się trafić bramkę awizacyjną między 8 a 12, więc nie musiałem się za specjalnie narywać, a i tak, i tak o 4:30 się obudziłem przed budzikiem. Będę gdzieś mniej więcej 8:30, 9 pod bramą i wystarczy. Zobaczymy, co tam dalej tydzień przyniesie. W tym filmie wyjątkowo na początku będę miał do Was prośbę. Jeśli ktoś z Was trafił na ten kanał po raz kolejny, a widzę po statystykach, że sporo osób wraca, nie proszę Was o żadną kawę czy tam inny rodzaj wsparcia. Po prostu zostaw suba na YouTube'a i będę bardzo wdzięczny. Z góry dzięki. No i lecimy w kierunku Tarnowa. Robur sobie tu przyredukował na 11, 83, 82, tam najniżej. Zszedł z pełnym ładunkiem i lecimy dalej. No. Tak więc rozpoczynamy ostatni tydzień marca. W przyszłym tygodniu w poniedziałek jeszcze będzie ostatni dzień marca. Myślę, że w tym tygodniu wyjaśni się, co z nami będzie, bo na razie jest cisza w eterze, nikt nic nie mówi. Nie ma na razie żadnych plotek, przecieków. Wiadomo, na ciepłowniach pomału sezon grzewczy się kończy, więc na pewno ciepłownie będą miały dużo mniejsze zapotrzebowanie. No u nas w pracy też generalnie od wiosny do jesieni to jest, powiedzmy, że tak w cudzysłowie, spokojniejszy okres w pracy niż okres zimowy i okres grzewczy. Kończy się pierwszy kwartał i zastanawiamy się, jak to będzie wyglądać na drugi kwartał, czy wygraliśmy przetarg na elektrownię, czy nie. Ile będzie jazdy, ile będzie roboty. Myślę, że w tym tygodniu wszystko powinno się wyjaśnić. Łaniec rozładowany, dzisiaj zeszło się 1,5 godziny. Podjechałem 20 km na ten plac, na którym zazwyczaj ładowaliśmy powrót. Czekał tu już na mnie kolega z dobre 2 godziny, żeby go załadować. Wsiadłem do ładowarki, podjeżdżam pod kupę, żeby załadować łyżkę z rębki, a w ładowarce nie ma hamulcy. Wpadł mi hamulec do podłogi. Dobra, nie ładujemy, bo rozpierdzielę naczepę.
Albo wjadę kołami w barierki, albo rozwalę burtę łyżką. Załadunek został odpuszczony. Lecimy gdzieś w kierunku tartaku. Gdzieś tam w Pacanowie koło ronda w Słupi wydarzył się jakiś poważniejszy wypadek, bo chłopaki, co jechali od tamtej strony, meldowali, że zamknięta droga, gdzieś tam objazdami coś ich przez jakieś tonaże poprowadzili, ale to zamknęli, bo się tam bałagan zrobił, tylko osobówki puszczają. Miało to trwać niby godzinę, aż przyjdzie jakaś notka ze szpitala, czy zakwalifikują ten wypadek jako kolizja, czy wypadek. Generalnie droga zamknięta. No nic, no musimy się wrócić do Połańca, pojedziemy w dół w stronę Mielca, tam taką żółtą wojewódzką drogą skrócimy sobie na Lisią Górę, wjedziemy w Tarnowie na A4 i tyle na razie. No, na razie poniedziałek z przygodami, z objazdami i zobaczymy, jak się to wszystko ułoży.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
Przez to, że troszeczkę mi się plany na dzisiaj pozmieniały, myślałem, że będę miał krótsze kółko, a nie przyuważyłem sobie, że mam trochę mało AdBlue, zaświeciła mi się rezerwa. Stanąłem sobie na BP, bo było dostępne AdBlue z pompy, dolałem 10 litrów i przynajmniej będę spokojny, a lepiej dolać te 10 litrów, niż sobie tam potem problemów narobić. Właśnie wybiła godzina 14, więc powiedzmy, że popołudniowy szczyt komunikacyjny za chwilę się rozpocznie. Jeszcze jakieś 30-35 minut na tartak. Zobaczymy, ile się jeszcze w korkach wystoję. Tak w ogóle to jadę do Wadowic na tartak. A jakie ładne wozidło jedzie. No to załadowane w Wadowicach. A załadowana zrębka, a nie kremówki. A szkoda, bo by kremówkę wciągnął. Jadę do siebie na plac. Doszły mnie jakieś słuchy, że jutro prawdopodobnie pod Rębak pojedziemy. Ale to się dowiem za jakieś 2 godzinki mniej więcej. Będziemy dzwonić i dopytywać, co tam na jutro. Tutaj w Wadowicach mamy takie skrzyżowanie, za którym jest od razu przejazd kolejowy. Ja to muszę poczekać, aż on przejedzie, bo się tu nie wyciągnę. To jest ciasne. Tu mam przejazd kolejowy. Za przejazdem kolejowym od razu mam stop. Teraz Wadowice są przykorkowane. To jak jest powolny ruch, to jest większe prawdopodobieństwo, że ktoś mnie tutaj wpuści.
Ale tu zawsze na tym skrzyżowaniu stresujące jest to, że stoję na tym stopie i stoję. Tutaj rogatki są automatyczne i zawsze się boję, że akurat jak będę na tym stopie stał, to mi się rogatki zaczną zamykać. Dobra, turlamy się przez Wadowice w stronę placu. Zaczął padać deszcz, udało mi się jeszcze zaplandeczyć, zanim przyszedł ten deszczyk, także na razie na spokojnie.
I've been in and out my mind since I hit your phone. I've been counting up the times that I did you wrong. I just want you by my side when I get real gone. Feel it's been a little while since we got along, yeah. We've been playing stupid games, the situation rotates. And they say communication save relations, okay. Medicated how I'm patient, wasting time ain't the way. 'Cause I can see it on your face. I've been tossing, turning, staying up all night long. I've been calling.
No to na dzisiaj już koniec, jest godzina 19. Udało mi się zmieścić w 13. 10 minut mi zostało. Także kręcimy dzisiaj pierwszą jedenastkę w tym tygodniu, 8:42 jazdy. Także dzisiaj dosyć fajnie, sprawnie wszystko się układało. Do celu zostało mi 58 km. Awizację mam wstępnie między 8 a 12. Po pauzie mógłbym o 6 ruszyć, więc zadzwonię, zapytam, czy da się przełożyć bramkę do 8, czy jest coś wolnego. Robur jeszcze trochę klepoce, niech się turbo ochłodzi i zabieram się za swoje sprawy. A z wami się widzę jutro. Na razie, hej. No to dzień dobry, w czwartek rano. Zaczynamy nowy dzień. Rozpoczęcie zrobione. 11 godzin 7 minut pauzy. Pierwsza jedenastka w tym tygodniu. Bramkę awizacyjną mam do godziny 8, mniej więcej 50 minut jazdy mam. Wczoraj wieczorem miałem chwilę, żeby zacząć montować film. Moment, moment, bo coś mi się jeszcze tu czaska w schowku. Dobra, poprawiłem talerz. Chyba talerz się czaska. Tak jak mówię, wczoraj miałem pierwszy dzień, kiedy mogłem na chwilę siąść do komputera, zacząć montować sobie trochę filmu z tego tygodnia. No i wczoraj siedząc przy komputerze okazało się, że niechcący usunąłem sobie ponad 30 plików z dwóch dni nagrywek. Tak naprawdę usunąłem sobie cały wtorek, usunąłem sobie całą środę. No tam wieczorem chyba mi zostały 3 pliki ze środy wieczorem, a tak to praktycznie cały wtorek i całą środę sobie usunąłem. W tym tygodniu film pewnie będzie dużo krótszy przez to, ale jakoś to już będę musiał przeżyć.
Pokrótce mogę Wam opowiedzieć, co się tam działo. W poniedziałek wieczorem i we wtorek wieczorem postanowiłem wybrać trochę inną trasę niż zwykle. Dojeżdżając do Miechowa nie pojechałem na Skalbmierz Kazimierzę Wielką, tylko pojechałem S7 do góry. Tam z S7 odbijałem sobie na Pińczów, Busko-Zdrój i tak jakby od Kielc do Ronda w Słupi dojechałem i potem dalej na Połaniec. Spowodowane to było tym, że kończył mi się czas jazdy, a tam od Miechowa prosto na Kazimierzę nie bardzo było gdzie stanąć, więc wybrałem sobie taki MOP Moczydło, dawny Shell, teraz Avia. Bardzo fajny, cichy, spokojny parking, daleko od autostrady. Nagrałem tam, jak wygląda łazienka z prysznicem, z umywalką. Fajna, wyremontowana, 10 zł płatna. Elegancko, czysto, tylko tam taki zapach wilgoci trochę nieprzyjemny po wejściu. Pewnie spowodowany tym, że tam niewietrzona jest ta łazienka i szczelnie zamknięta. Ale dramatu nie ma. Takie dobre 4+ na tą łazieneczkę można dać. Fajnie, komfortowo, wszystko co potrzeba w jednym pomieszczeniu można tam ogarnąć wszystkie swoje potrzeby. Na wtorek na rano była trocina. Powrót przez góry, załadowałem korę, przywiozłem ją na plac. Na następny dzień zrębka na Połaniec. Znowu powrót przez góry, przez Kasinkę, przywiozłem leśną zrębkę na plac. No i teraz czwartek, znowu lecę na Połaniec i zobaczymy, jaki będzie powrót. Także mam nadzieję, że mniej więcej Wam rozjaśniłem, o co chodzi w tym filmie, bo będzie przeskok od poniedziałku tak naprawdę do środy wieczorem, do czwartku rano i dopiero dzisiaj znowu zaczniemy coś nagrywać. Tak naprawdę przy tej naszej robocie, żeby wykręcić 9-10 godzin jazdy, to w sumie to się musi całkiem fajnie układać ten dzień. To musi się całkiem fajnie układać ten dzień, bo przeważnie bywa tak, że częściej brakuje nam godzin pracy niż godzin jazdy, bo naprawdę jest tak dużo zmiennych po tych tartakach, placach, elektrowniach, że ciężko. Czasami ciężko po prostu się w pracy wyrobić. Tak naprawdę tutaj, żeby ogarnąć to, co jest do ogarnięcia, to najlepiej by było, jakby dziennie się pracowało po 15 godzin. No szkoda trochę tych plików, które sobie usunąłem. Trudno, <laughs> nie ma co już tego rozpłakiwać. A jeszcze mini zoo tam było na tym. Mini zoo było na tej stacji benzynowej. Jakieś tam ptaki, pawie. Jeszcze była przestroga, żeby nie stawać może blisko tego mini zoo, bo o 5:30 kogut robi pobudkę. Tu w tym miejscu, na tym skrzyżowaniu włączę tempomat i od razu włącza się PPC i on tu widzi znak stop i zaczyna sam hamować. Gdzieś to jest jakiś błąd w mapie systemu tego samochodu i jak sobie nie wyłączę tempomatu, to on tu hamuje do zera praktycznie.
Jedź do przodu.
No, to dojeżdżamy pod bramę elektrowni. Szybki rzut oka. Dwa samochody przed bramą w kolejce. Dobrze jest.
Skręć w lewo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Muszę wyciągnąć obuwie sportowe, te trocinki. O. Dobra, rękawice. Idziemy na górę. Zepsułem już sobie Mercedesa. Wchodząc to po drabince jest dosyć wąsko. Tu w tym miejscu, jak wyzoomuję, wchodząc zahaczyłem kapturem. Tu już sobie owiewka postanowiła pęknąć. Coś wspaniałego.
Wondering what I did wrong. I could tell by your eyes you got something.
Zapiąć plandekę. Nogę, zapomniałem metrówki. Lecę na dół.
Tell me, baby, what's the problem?
W miarę równo. Nie ma co poprawić. Tutaj na ścianie widać, ile ten towar siadł. 13 cm dzisiaj. Także 13 cm ubyło podczas transportu.
My chest, I've been meaning to read into it, time to put it to rest. Is it stress? Is it that I ain't answer your text? Don't you treat it like I'm easy? You know I always forget. Stirring the pot real hot, watch how the plot thickens.
Ho, ho, ho.
Around the clock, tick tock, need more than 20 seconds to get your attention before it's on to the next thing, and I'm over here Can I hold ya, hear your truth, pull you closer, talk it through.
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. 90 cm od góry. Dobra, gotowe. Idziemy pisać papiery. I lekka presja, bo się samochodów dosyć dużo za mną najechało, więc nie ma za bardzo czasu na takie szczegółowe nagrywki, bo raz, że trzeba sobie kolejki pilnować, a dwa, że nie ma co chłopaków przytrzymywać. Kalkulator 2,75 wysoko minus 0, minus 0,9 metra, 1,85 m wysokości. 1,85 m wysokości razy 13,50 długie razy 2, kurczę, źle sobie nacisnąłem, 2,48 szerokie 61,94, 61,94 metra przestrzennego razy 0,33 to jest współczynnik na trocinę, czyli wychodzi 20 metrów 44 metry sześcienne. 20 metrów 44 sześcienne i 61,94. Czyli niecałe 62 metry przestrzenne trociny to jest 20,44 metra sześciennego. Dobra, dowód osobisty chyba tu mam. Dowód osobisty, idę się rejestrować. W świecie transportu pełnego nieoczekiwanych zmian i zwrotów w akcji. Dojechałem właśnie do Zakopianki, do Myślenic. Miałem jechać na dół w kierunku Nowego Targu, w stronę Kasinki i tak dalej, bo mniej więcej taki kierunek mieliśmy z początku obrany. A już zawijam, jadę w kierunku Krakowa. Gdzieś tu w Jaworniku sobie w lewo muszę odbić przez Sułkowice, bo dostałem kierunek Sucha Beskidzka. W zasadzie to nawet się cieszę z tej zmiany, bo jadąc w tamtą stronę załadowałbym coś na plac, potem przeładunek i na Połaniec, a jadąc do Suchej też załaduję na plac, ale na ten drugi plac, więc będzie to policzone jako drugi długi kurs, także bardzo fajnie. Na tym drugim placu załaduję na jutro, na rano, na Połaniec i też to będzie elegancko wyglądać. Także trochę się najeżdżę dookoła, trochę tego czasu dzisiaj stracę, myślę, że z pół godzinki, może nawet do godziny, no ale trudno. Finalnie wyjdzie dobrze. Coś mi się pomału chyba zaczyna sypać ta kamera, bo mi się robi czarny ekran od wyświetlacza i nie wiem, czy się nagrywa, czy się nie nagrywa. Gdzieś te pliki się tam zawieszają, potem włączam kamerę jeszcze raz, jakiś tam plik się naprawia, nie wiem, czy on się nagrał, czy się nie nagrał. Już to takie lekko irytujące jest. Dobra, to ja już na tartaku w Suchej. Przez całą drogę zajęty telefonami, a to żona zadzwoni, a to pan budowlaniec zadzwoni, który remontuje nam łazienkę. Cały czas gdzieś tam jakieś konsultacje jeszcze trwają w sprawie remontu. To w poniedziałek muszę trochę później do pracy przyjść, bo muszę pomóc mu płytki wynieść do mieszkania. Także generalnie cały czas coś się dzieje. A to gdzieś koledzy zadzwonią. Pozdrawiam serdecznie Bombla z Volva. Mijaliśmy się w Sułkowicach. To już mnie gdzieś tam rozpoznał, akurat radio było podgłośnione, to go usłyszałem, a gdzieś mi się to Volvo już w oczy rzuciło, bo podoba mi się kolor tego Volva, taki fajny, metaliczny, to auto też zawsze ładnie, zawsze czyściutkie, fajnie, fajnie. Pozdrawiam serdecznie. Byłem się zameldować u kierownika, że przyjechałem po towar. Kierownik kazał szukać operatora i mu się zgłosić, bo wiadomo, że tutaj na placu to rządzi operator ładowarki, a nie kierownik.
Jedziemy po tą rządkę.
O, właśnie mnie zawezwał na radiu, to jedziemy.
Let's play.
Let's play. Let's play. Let's play. Let's play. Let's play.
Dobra. Wrzucił mi to 4 łyżki, niepełne 4 łyżki, to mniej więcej można powiedzieć, że 3 pełne łyżki. Nie podoba mi się ten towar, nie wygląda to za ładnie. No dobra, jedziemy na drugą część tartaku. Trochę się tu muszę poprzeciskać. Mogę być trochę przyciasnawo. Oj, rany, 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 rany. O, chyba se pierwszą ośką pójdę po drzewie. No pójdę lekko. Lekko je tam przesuwa. Dobra, chlapacz zderzak przeszedł, okej. Kurde, tu zaś... Ach, dobra, ciśniemy się dalej po tych dziurskach. Dobra, tu nawijka w miejscu i pod łyżkę. Parkowałem, nawet nie wiem, czy mu się dobrze ustawiłem, bo on nic do mnie nie mówi, ten operator. Łyżka już jedzie, łyżka się sypie. Coś wspaniałego. No taka tu widzę nie za piękna, nie za piękna jest tutaj ta zrębka. Takie chyba trochę sprzątanie świata sobie urządzili na tym tartaku. Rękawiczek se nie wziąłem z tego wszystkiego. Tata. Tam sobie trzeba trafić w ten profil aluminiowy. Dobra, wyjechałem z tamtego tartaku, były małe kłopociki, bo nie było drogi wyjazdowej. Najechali się drzewiorze, stanęli w bramie, tam na przejeździe, nie, tam na drodze przejazdowej oni mają stację do tankowania, oni chyba po każdym kółku się muszą tankować, także zrobiła się ich kolejka do tankowania, jeszcze przyjechały dwie podłogi po towar. Towarzystwo stało przed bramą. Jeden się musiał zatankować, trochę się musieliśmy poprzeciskać, gdzieś tam to miejsce w bramie mi zrobili, wyjechałem, no ale musiałem spadać z tamtego placu, bo się w sumie robiło gęsto. 3:52 już jazdy mam, zjeżdżam tutaj już w kierunku Sułkowic i gdzieś tu za chwilę będę musiał sobie znaleźć miejsce na pauzę. 4:11 jazdy mi wyszło, prawie sobie zrobię pół godziny pauzy, myślę na środku. Myślę, że sobie prawie zrobię pół godziny pauzy w środku na myjni. Przy okazji widzę, że jest tu Biedronka za płotem, może sobie pójdę na zakupy, jak zjadę. Widzę, że pracownik od myjni już przyszedł, także będziemy wjeżdżać do środka.
Dobra, bryczka umyta. No, jakaś tam kropla wody została na kamerze, może spadnie. Podoba mi się, jak jest bryczka umyta. 180 zł kosztuje tutaj myjnia u Porębskiego. Wydaje mi się, że na dzisiejsze czasy jest to jeszcze atrakcyjna cena. Przepustka oddana. Kawu się na drogę dostałem. W Biedronce byłem. 37 minut pauzy. Można jechać w świat. Ja to tak mówię, że jadę w świat, jakby nie wiadomo jaka trasa była przede mną. A tam chyba z tartaku na plac to mi pokazywało 225 czy 230 km. To na moje realia to już jest trasa, to już ponad 3 godziny będę jechał.
Trzymaj się lewej strony.
Muszę sobie zapisać to myjnie, zapamiętać, bo to jest tak naprawdę kilometr od Zakopianki. Ja już tu ślimakiem wjeżdżam na Zakopiankę w Głogoczowie. Kilometr od Zakopianki, zajechać, zobaczyć, czy jest kolejka, a przecież po Zakopiance to się tu jeździ w tej we w te, można powiedzieć. W Myślenicach nam myjnię zamknęli, zlikwidowali, także myślę, że teraz to będzie moja myjnia. Dobra, lecę do siebie na plac, pokazuje mi, że będę 17:45 na miejscu.
Jedź 7 Łogoczów, kierunek Kraków, przez 10 kilometrów.
Na chwilę obecną nie pamiętam, o której ruszyłem, ale coś chyba koło 6, czyli 19, do 19 13 godzin, do 21:15, jeszcze jedną piętnastkę dzisiaj mam. Dobra, muszę się rozładować, załadować, ustawić w kolejkę na jutro. Dobra, jest co robić jeszcze, jest co robić. Przyjechał nasz operator na rowerze. Daniel dostał rower i mu się gęba śmieje. Generalnie za młodu bardzo dużo jeździłem na rowerze. Jakby ktoś miał ochotę, to mogę kiedyś opowiedzieć, na przykład o dwutygodniowym wypadzie ze Śląska na rowerze do Berlina, czy o trzytygodniowym wypadzie ze Śląska przez Malbork do Jastarni, a potem wzdłuż wybrzeża do Świnoujścia. Ze Świnoujścia już nie mieliśmy ani pieniędzy, ani siły, żeby wrócić na nogach. Do domu wracaliśmy na naczepie, na papierze toaletowym załadowanym na Geronimo do Rudy Śląskiej, a z Rudy Śląskiej do Jaworzna to już sobie podskoczyliśmy na rowerach. Ważne, że na tej naczepie zostaliśmy napojeni, nakarmieni, no bo wiadomo, wszystkie pieniążki poszły w przelew na procent. Młodość rządzi się swoimi prawami. Mega fajny rower. Nasz operator ma na imię Marek. On jak popierdziela na tym rowerku, ja na niego mówię ojciec Mareusz. Marek jak zapierdziela, ta kamizelka, wiecie, mu tak furgoce na tym wietrze. Pędzi, żeby nas to tą kopareczką ładną załadować. O, tu były owocowe Volvo. Pędzi, żeby nas tą kopareczką <laughs> załadować, ojciec Mareusz, no. Dobra.
Załaduje się Patryk, ja się podstawiam i chyba kończymy ten dzień. A ten co jeszcze? Co jeszcze? Mało, pół tony mało, jeszcze się dosypie. To dobra, to koniec na dzisiaj. Stoję na parkingu pod bramą przy elektrowni w Połańcu. 19:30. Dziewiątka kończy mi się o 4:30, ale na razie nie ma awizacji. Między 4 a 8 na razie nie ma żadnej wolnej bramki. Na chwilę obecną mam awizację 8:12. Szkoda, bo jutro mi się spieszy. To gadani jesteśmy tak, że jak coś tam do wieczora wskoczy, to da mi znać, to wjadę o tej 4:30 i zobaczymy, jak to się rozładuje. Pewnie się już na nocce nie rozładuje, no ale przynajmniej na pierwsze zmiany jakoś tam wcześniej. Wtedy bym zebrał jakiś tartak jeszcze w drodze powrotnej na plac, a jak wjadę po godzinie 8, to pewnie wyjadę dopiero po 9. Jutro w piątek wieczorem Emilia ma bierzmowanie, więc muszę być w domu. Jesteśmy dogadani, że jak się bramka nie zmieni, to zjeżdżam na... Dobra, ja się tu ogarniam, bo zrobił mi się tu dzisiaj bałagan, bo wszystko w biegu. Trzeba popisać jakieś papiery. Może znajdę jeszcze jakąś godzinkę, żeby coś pomontować. No dobra, do jutra. Dzień dobry, 4:27. Jeszcze 2 minuty i skoczy 9:01 i jadę pod bramę. Byłem się już zarejestrować, zrobić przepustkę. 4:30 będę pod bramą i zobaczymy, czy mnie rozładują jeszcze na nocce, czy nie, czy będę czekał na pierwszą zmianę. Wczoraj parę minut po godzinie 20 dostałem telefon, że znalazła się bramka 4-8. To atakujemy, no albo się uda, albo się... 4:35 dojechałem na poczekalnię, jestem sam jak palec. Wzięli wszystkich do rozładunku, którzy wjeżdżali po czwartej. No i teraz pozostało mi tylko czekać. Wezmą albo nie wezmą. Mam na to sposób. Zgasiłem samochód, zacznę robić kawę, to może zawołają. Woda na kawę zaczęła bulgotać i zawołali. To zawsze działa. To jestem już na tartaku, 8:15. Udało się 17 minut pauzy zrobić, zanim Grzesiek mnie zawołał do załadunku, a załadunek już się odbywa. Tak naprawdę myślałem, że będę zadowolony z tej myjni, a te koła to one tak za specjalnie nie wyglądają po tej myjni tak naprawdę. Słabo to jest domyte. 12 minut opóźnienia, już tu jadę trochę pod górkę pod Mogilany. Witamy na Zakopiance w piątek. A żeby było śmieszniej, to Robur sobie właśnie wymyślił wypalanie.
<laughs> Dobry moment. Lokalisi się wzięli boczną drogą, próbują tam do góry coś przechytrzyć, objechać. Ciekawe, jak im to wyjdzie. Jestem, co tu przy piątku wymyślili, dlaczego tu się taki korek utworzył. Więc to jest przyczyna, to jest przyczyna. Jeden powód to jest zwężka, a drugi powód to jest to towarzystwo, co tu objeżdżało ten korek i się tu wcina. I dlatego nasz pas. Coś będę kroić, coś montować w drodze. Wiadomo, piątek to jest najlepszy czas. Z dobrych wiadomości na ten tydzień to to, że przeszliśmy przetarg na następny kwartał na elektrownię. Także przez następne 3 miesiące znowu będzie trochę jazdy i zobaczymy, co tam dalej. Także do wakacji powiedzmy, że spokojna głowa. Tek 12:03. Tyle co hejnał przestał grać. Ja już po robocie, karta wylogowana. Idę zawieźć papiery i kończymy ten tydzień. Godzinę 18 mam dzisiaj awizację w kościele. Dzisiaj się będziemy bierzmować. Miłego weekendu dla wszystkich. Zostawcie coś po sobie. Do zobaczenia. Hej.